Parkowanie w wydzielonych strefach w mieście jest płatne, a kara za brak biletu jest teraz dużo wyższa niż wcześniej, bo to aż dwieście pięćdziesiąt złotych. Do tej pory jednak turyści zagraniczni, którzy nie zapłacili za parkowanie, nie musieli się przejmować karami. To mógł być błąd.
Miasto podpisało umowę, można powiedzieć, że jest to taka umowa pilotażowa na dwieście spraw, które kancelaria ma przeprowadzić postępowania. Będziemy mogli zobaczyć, jak to funkcjonuje, czy rzeczywiście udaje się te należne nam środki odzyskać.
Kancelaria, z którą podpisano umowę, funkcjonuje na terenie Niemiec i sprawami obywateli tego kraju się zajęła. Zgodnie z podpisaną umową miasto na efekty poczeka do końca roku. Jeżeli te się pojawią, umowa może być kontynuowana.
Kancelaria od każdej sprawy otrzymuje wynagrodzenie trzydzieści złotych plus koszty zastępstw procesowych. My mamy nadzieję na odzyskanie tych należności.
Także Straż Miejska będzie karać mandatami cudzoziemców, którzy nie opłacą postoju w strefach płatnego parkowania. Za niestosowanie się do znaków drogowych mandat wynosi sto złotych. Straż Miejska będzie reagować na zgłoszenia kontrolerów. Na przestrzeni kilku ostatnich lat miasto straciło ponad trzysta tysięcy złotych z tytułu nieopłacenia przez cudzoziemców postoju w strefach płatnego parkowania.